Stanowisko Rady Powiatu Radomszczańskiego w sprawie solidarności z narodem ukraińskim. Rada Powiatu Radomszczańskiego potępia działania Federacji Rosyjskiej naruszające integralność i suwerenność niepodległej Ukrainy. Władimir Putin, realizując swoje imperialne ambicje, brutalnie złamał obowiązujące w cywilizowanym świecie elementarne zasady prawa międzynarodowego i moralnego, przynosząc cierpienie niewinnym ludziom oraz trudne do przewidzenia zniszczenie. Dziś w obliczu toczącej się wojny bezwzględnie sprzeciwiamy się rosyjskiej agresji, wyrażając solidarność i jedność z narodem ukraińskim. Dziękujemy za jego bohaterstwo oraz bezkompromisową postawę w walce o wolność i niezależność ojczyzny, a także obronę europejskiego bezpieczeństwa i demokratycznych wartości. Wierzymy, że zdecydowane stanowisko międzynarodowej społeczności wobec zbrojnej inwazji Rosji na Ukrainę pozwoli na zwycięstwo dobra nad złem, prawdy nad kłamstwem, demokracji nad totalitaryzmem. Niech żyje wolna Ukraina! Sława niezależnej Ukrainie!
Jestem Ukrainką, jestem mieszkanką miasta Równe. Jestem obywatelką spokojnego, nieagresywnego kraju w centrum Europy. Państwa, które pomyślnie się rozwijało, chciało lepszej przyszłości i idąc do demokratycznej Europy. Ale w jeden moment wszystko przekreśliła agresja Rosji. Wojna złamała życie milionom moich rodaków. Odebrała szczęśliwe dzieciństwo tysiącom dzieci. Zostały zaatakowane prawie wszystkie miasta Ukrainy. Ale Ukraina broni się i pokazuje jedność i chęć zwycięstwa. Chcemy wolności i gotowi jesteśmy jej bronić. Nie będę pa- pa- Państwu opowiadała o szczegółach mojej podróży tutaj do Polski, bo wszystko możecie widać to w telewizji polskiej. Dla mnie i dla moich dzieci to było pięćdziesiąt koszmarnych godzin. Ale od samej granicy jestem zaskoczona pomocą Polaków dla, dla nas, dla uchodźców z Ukrainy. I w imieniu wszystkich Ukraińców, szczególnie mieszkańców Równego, chcę w tym miejscu gorąco podziękować, podziękować pani Beacie Pokora, Szczególnie, szczególnie panu Tomaszowi Kornackiemu oraz wszystkim mieszkańcom powiatu radomszczańskiego za solidarność w tych trudnych dla Ukrainy czasach oraz pomoc, którą organizujecie teraz na Ukrainę, również do Równego. Razem pokonamy wszystko i nad naszymi głowami będzie spokojne niebo, bo prawda i Pan Bóg są po naszej stronie. Niech żyje Polska, niech żyje Unia Europejska. Sława Ukrainie!